Jestem na drodze wojewódzkiej dwieście trzydzieści pięć na Pomorzu. Jedziemy tutaj wzdłuż linii kolejowej. Będziemy teraz przejeżdżać na drugą stronę tejże, tejże linii. Przejazd z rogatkami, automatycznymi rogatkami. Przypominam oczywiście o obowiązku zachowania szczególnej ostrożności przy przejeżdżaniu przez przejazd kolejowy. Nie ma oczywiście obowiązku zatrzymania, nie ma znaku stop, ale jest obowiązek zachowania szczególnej ostrożności. W tym konkretnym wypadku widoczność dość dobra, tak za mnie, jak i z naprzeciwka. Tak więc wystarczyło tylko zwolnić, zredukować bieg na drugi i można było swobodnie przejechać przez przejazd bez zatrzymania. Przejazd kolejowy w ciągu drogi wojewódzkiej dwieście czternaście w miejscowości Kamieniec w województwie pomorskim. Przejazd bez zapór, bez znaku stop. Przypominam o obowiązku zachowania szczególnej ostrożności. Jak wspomniałem, znaku stop nie ma, więc nie mamy obowiązku zatrzymania, ale mamy obowiązek zachować szczególną ostrożność, czyli zmniejszyć prędkość, upewnić się, czy z żadnej strony nie nadjeżdża pociąg. Przypominam, pociąg, pociąg nadjeżdżający również by trąbił, więc także starajmy się nasłuchiwać tegoż pociągu, czy gdzieś zza zakrętu jednak nie nadjeżdża. Przede mną przejazd kolejowy, miejscowość Rybki, powiat lęborski, droga wojewódzka dwieście czternaście. I znowu mamy przejazd bez zapór, bez znaku stop. Rozglądamy się, zmniejszamy prędkość i przejeżdżamy na drugą stronę yy, przejazdu. Tutaj zwróćcie uwagę, na Pomorzu również charakterystyczne, podobnie jak w górach, że wiele mamy miejsc, gdzie pociąg jedzie tuż obok e, drogi. Tutaj możemy go nie widzieć, ale on jest zaraz tutaj obok drogi, jest nieco, nieco niżej koło nas. Miejscowość Wrzeście, Przejazd kolejowy na drodze wojewódzkiej dziewięćset trzynaście. Przejazd bez zapór, ze znakiem stop. Oczywiście zatrzymujemy się w miejscu wyznaczonym linią. Skręcę sobie teraz w lewo. Podjedziemy pod stację kolejową w Owym Wrześciu. Ja po prostu lubię oglądać dworce kolejowe, stąd też podjazd właśnie pod ową stację. O, to jest właśnie stacja kolejowa w miejscowości Wrzeście w województwie pomorskim. Linia kolejowa Lębork-Łeba. No i kontynuować będę jazdę drogą wojewódzką dwieście trzynaście, oczywiście w kierunku Pucka, czyli będę skręcał w lewo. Oczywiście muszę tutaj ustąpić pojazdom z prawej, z lewej strony. Nie miałem stopa, więc nie ma obowiązku zatrzymania, ale jest obowiązek ustąpienia pierwszeństwa.